Nazywam się Krzysztof. Podobnie jak większość ludzi na świecie, nie mam żadnego talentu. Jest bardzo dużo rzeczy, w których jestem absolutnie beznadziejny. Mimo to chyba wiem, jak nauczyć się czegokolwiek. Teraz wam o tym opowiem. Krok pierwszy. Dobra, nie wyszło. Jeszcze raz. Krok pierwszy. Uczenie się czegokolwiek to taka niekończąca się seria prób i błędów, porażek i sukcesów. Często mnie ludzie pytają, jak się nauczyć kręcić filmy. Ja nie wiem, ja je po prostu zacząłem robić. Tak jak nie wiem, jak się lata dronem, ale po prostu to robię. Nieważne, czego chcesz się nauczyć za swojego życia. Sposób jest na wszystko taki sam. Zacznij to robić. I rób do skutku. Nie ma kroku drugiego. Jest tylko krok pierwszy. Rób to. Chcę się nauczyć robić hiperlapsy. Zrobiłem jeden. Nie wyszedł za dobrze. Zrobię jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Lepiej. Nauka jest jak widzenie nieskończoności. Tam, gdzie wszyscy zobaczą tylko powtarzanie jednej rzeczy. Ty za każdym razem będziesz widzieć coś innego. Sekret ludzi, którzy robią coś dobrze? Robią to odpowiednio długo. Może chcesz być dobry w lepieniu pierogów, a może chcesz robić filmy. Po prostu zacznij robić swoje i nie słuchaj ludzi, którzy mówią, że ci nie wychodzi. Bo na pewno dużo razy ci nie wyjdzie. Tylko że to nie ma znaczenia. Uczenie się czegoś to jak bycie szaleńcem. Jedna ta sama rzecz powtarzana przez dni, tygodnie, lata. Najpiękniejsza rzecz na świecie to śnieżna kula twoich umiejętności. Im większa, tym łatwiej ci do niej doczepić kolejne rzeczy. Każdy ma coś, czego chciałby się nauczyć, a większość ludzi myśli, że nie wie, jak się za to zabrać. A tu nie ma się nad czym zastanawiać. Trzeba robić. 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 Nie musisz mieć w życiu żadnego talentu. Cała pasja, jaką masz w sobie, to krok pierwszy.